Wujas, czy jak zmienię otoczenie, to się coś zmieni? I tak i nie. To jest dobre, ale o tym więcej już po czołóweczce. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. To co, czołóweczka i lecimy z tematem. Bęk! No to hej, kochany człowieku, witajcie WujekPorada, oczywiście na kanale Wujka Porady. To co z tą zmianą otoczenia, czy ona zadziała i dlaczego może nie zadziała? No patrzcie, zmieniam otoczenie, jestem w bardziej kolorowym świecie. Przed chwilą byłem na szarej ścianie, teraz jestem na kolorowej ścianie, za mną piękny misiu. I tego typu graffiti, ściana, fajne miejsca, sympatyczni ludzie, fajna praca, dzieci mogą w głowie zrobić robotę. Co to znaczy zrobić robotę? To znaczy, że możecie się poczuć lepiej. Ale czy ten efekt będzie długotrwały? <laughs> Ja dzisiaj z perspektywy i ze swojego doświadczenia myślę, że ten efekt nie będzie długotrwały, bo uważam, że nawet najpiękniejsze otoczenie, najbardziej kolorowe, czy to będą jakieś plaże na Zanzibarze, w Tajlandii, piękne widoki w górach, w zależności od czego to, co tam lubicie. Czy to będzie najlepszy samochód, o którym marzyliście, czy to będzie najbardziej seksowna kobieta, z którą zawsze chcieliście być. Wasz umysł zajmie na chwilę. <laughs> Dlaczego tak jest? Dlatego, że jak już wasz mózg obrobi ten główny bios, to zawsze powracamy do początkowych ustawień. Oczywiście, bo można powiedzieć, że teraz jeśli żyję w dysfunkcyjnym domu, nie wiem, czy jest pijący mąż, gdzie jest przemocowa matka, etc. i tak dalej, no to jest ciężej mi pracować. I tak, i to jest dokładnie prawda. Tylko jeśli myślicie, że sama zmiana miejsca zamieszkania, czy sama zmiana partnera, czy sama zmiana, nie wiem, pracy, etc., w ogóle jakaś taka techniczna zmiana coś spowoduje, to dzisiaj z mojego doświadczenia powiem wam, to nic nie spowoduje, to spowoduje, ale na chwileczkę. No, można powiedzieć, że życie trwa chwilkę, więc może to i dobra zmiana. Dzisiaj sobie myślę, że można być szczęśliwym w każdym miejscu. Można dobrze się czuć w kolorowych miejscach. Można się dobrze czuć w szarych, pobazgrolonych miejscach. Ale jeśli mamy dobre myśli na swój temat, Jeśli tych dobrych myśli w głowie nie ma, ten główny BIOS podstawowy nie jest poukładany, to tak jak powiedziałem, ta zmiana właśnie tego otoczenia będzie działała tylko na chwilkę. To co zrobić? Nie robić zmian, nie wiem i tak dalej. Robić jak najbardziej, tylko poza tą zmianą, że jeśli już zerwaliście dysfunkcyjny związek i już mówicie, teraz już będzie dobrze, bo zerwałam, zerwałeś dysfunkcyjny związek, już będzie tylko miał fajnych super przyjaciół. Nie, za chwilę albo powrócisz do tego związku, albo znajdziesz dokładnie takich samych ludzi. No, siema, szatan. Zajebiście. Siebie. <laughs> O, to jest szatan. Siema. <laughs> Także <laughs> szatan jest, nic nie ma w przypadku szatana, jest właśnie tego przykładem. Tak zawsze powrócimy do takich samych torów. Więc zmiany okej, jak najbardziej. Wyskoczenie z dysfunkcyjnego związku super, ale za tym musi pójść praca nad sobą. Nad sobą. Jeśli będziecie cały czas zmieniali wszystko, ale tylko nie siebie, to z tego będzie wielkie gówno i będziecie takim misiem, patysiem, który cały czas za sobą ciągnie, ciągnie to swoje nieszczęśliwe ja, niedowartościowanego Adasia z przeszłości. Buziaki, trzymajcie się. Zachęcam do pracy nad sobą, a nie na pozornych zmianach, że dzisiaj nie możecie czegoś zrobić, bo nie macie czegoś i tak dalej, i tak dalej. Hej!